Szczęść Boże wszystkim, bardzo serdecznie, moi drodzy, Was pozdrawiam w tym czasie takim szczególnym, kiedy wszyscy jesteśmy trochę zatrzymani. I tak myślę sobie, że warto byśmy też pomyśleli w tym okresie nie tylko o sobie, ale też pomyśleli o tym, że mamy wokół siebie wielu ludzi, którzy być może potrzebują od nas jakiejś pomocy. Warto, żebyśmy w tych dniach trochę się tak porozglądali, czy obok nas nie ma właśnie takich osób, które tej pomocy by potrzebowały, zwłaszcza może osób starszych, które potrzebują, żeby przywieźć im zakupy, żeby może załatwić jakąś sprawę, której sami nie są w stanie załatwić, czasami może nawet jakąś sprawę, którą można załatwić zwyczajnie przez internet, ale potrzeba właśnie kogoś, kto będzie potrafił używać komputera, internetu, żeby to zrobić. Więc spróbujcie tak rozejrzeć się właśnie na terenie naszej parafii, obok siebie, kto tam mieszka, kto może takiej pomocy by w tych dniach od Was szczególnie potrzebował. Myślę też, że ważna taka sprawa dla nas wszystkich to jest ta, żeby pamiętać o tej akcji Caritasu, Tytka Miłosierdzia, żebyśmy, tak jak to jest przy okazji każdych świąt, postarali się przygotować coś dla tych, którzy są w potrzebie. Pewnie w każdej rodzinie ten czas jest teraz taki wyjątkowy i szczególny i też różnymi potrzebami naznaczony, ale nie zapominajmy o tych, którzy właśnie mają mniej od nas i którym rzeczywiście przez te dary takie materialne możemy, przez jedzenie zwłaszcza możemy w tym czasie teraz świątecznym i przedświątecznym służyć naszą pomocą. Wielu zabrało te torby Caritasu do domu, żeby je wypełnić, więc nie zapomnijmy o nich, żeby one wróciły tak w ciągu najbliższych, powiedzmy, 10 dni do kościoła, aby mogły służyć innym. Tak jak zawsze w kaplicy patronów możemy je zostawić. Jest jeszcze trochę tych toreb w kościele, ponieważ ze względu na tą ostatnią niedzielę nie wszystkie zostały zabrane, więc gdyby ktoś przechodził koło kościoła, to one stoją z tyłu, warto je zabrać i przynieść, albo też po prostu w zwyczajnej reklamówce, gdy będziecie na zakupach, przygotować coś z myślą o naszych braciach i siostrach, którzy, tych rodzinach, które w tych dniach szczególnie naszej pomocy będą potrzebowały. Wszystkim raz jeszcze przypominam, że każdego dnia o godzinie 20:30 modlimy się o zdrowie, za lekarzy, za tych, którzy w tych dniach w szczególny sposób służą wielu Polakom, żeby właśnie pomagać w opanowaniu tej epidemii, która panuje. Możemy też w internecie łączyć się naszą modlitwą z księdzem arcybiskupem, z którego kaplicy od wczoraj też ta modlitwa różańcowa jest transmitowana, ale przede wszystkim módlmy się po prostu w naszych rodzinach i w naszych domach w tej intencji, jak nie o 20:30, to jakiejkolwiek innej godzinie. Też nasz kościół, tak jak to wciąż przypominam, jest otwarty od samego rana, od godziny 7, potem od 15 jest wystawienie Najświętszego Sakramentu, więc korzystajmy z tego czasu też na modlitwę przed Jezusem obecnym w Najświętszym Sakramencie. Wszystkim życzę wiele dobrego, Zdrowia przede wszystkim i żeby ten trudny czas jak najszybciej się zakończył. Szczęść Boże każdemu z Was.